Dziś chciałabym z Wami porozmawiać na temat wstydu i poczucia winy. Wstyd i poczucie winy to są tak zwane zjadające towarzysze. Jest to coś, co nas blokuje. Jest to coś, co nas hamuje. Jak się ten wstyd objawia? Jaki ma początek? Najczęściej w dzieciństwie jesteśmy zawstydzani przez mamę, ciocie, nauczycielki, koleżanki, kolegów, ciocie, wujków. Jest coś, co powiedzą, zawstydzą nas. Wielu z Was pamięta ciuś, ciuś i temu podobne, ale w dziecku to się bardzo mocno zapisuje. Owocuje to tym, że ma wstyd i lęk, żeby się przejawić, żeby coś powiedzieć publicznie na przykład. Jest to bardzo silny lęk przed krytyką, przed oceną, lęk przed ośmieszeniem i to tak się ciągnie przez wiele lat, a my nie jesteśmy świadomi na przykład, dlaczego nam coś nie wychodzi, dlaczego nie możemy pójść naprzód. Tu się uruchamia w nas też zazdrość, że inni tak łatwo i lekko wychodzą do świata, że mówią, radzą sobie tak dobrze, a my nie. Ten wstyd nas paraliżuje. Ludzie, którzy są perfekcjonistami, też mają ten ukryty wstyd. Robią wszystko, tak starają się robić idealnie, żeby nikt się do nich nie przyczepił. Tacy ludzie są dla pracodawcy dobrymi pracownikami, bo oni robią wszystko, żeby było dobrze, idealnie, punktualnie, żeby nie zostać ocenionym, skrytykowanym, ośmieszonym. Ten wstyd też powoduje bardzo często, by wejść w jakiekolwiek relacje. Chcielibyśmy poznać kogoś, zaprosić na przysłowiową randkę jak mężczyźni, zrobić ten pierwszy krok, ale jednak Nie możemy, bo strach, ten wstyd ukryty nas paraliżuje. Chcemy się zgłosić, chcemy wejść gdzieś i wstyd nas blokuje. Wstyd i lęk, że nie jesteśmy dość dobrzy, że znowu będzie to samo, a to wszystko zawraca jak zwykle do dzieciństwa, do domu. Tracimy bardzo dużo energii, żeby ukryć ten wstyd. Ciąży na nas tak ogromne poczucie tego ciężaru wstydu, że zaczynamy albo się wycofywać, albo idziemy, jakby to powiedzieć, taką, jesteśmy taką maskotką. Zaśmiewamy problemy, jesteśmy duszą towarzystwa, jesteśmy tymi, którzy przerywają ciszę, bo, bo jak jest za długo cicho, to, to może coś się wyda. To jest w środku tego człowieka. Wstyd też powiązany jest z poczuciem winy. Poczucie winy, bardzo silne obciążenie, zawsze poszukuje kary. Ludzie, którzy niosą bagaż poczucia winy, często nieświadomego, często przejętego od mamy, w łonie mamy, bo mama czuła się winna z jakiegoś powodu, bo mama czuła się winna, że, że jest w tej ciąży, że, że to nie jest planowane, że teraz coś się tam pokrzyżuje i dziecko zaczyna się czuć ciężarem, problemem. Czuje się winny. Przychodzi na ten świat ogromnymi pokładami poczucia winy. Bardzo dużo ludzi boryka się z tym problemem, jakim jest poczucie winy. Ludzie, którzy noszą w sobie bagaż poczucia winy, syndrom ofiary, wchodzą w toksyczne związki. Mają problemy w związkach, mają problemy w pracy, są ofiarami mobbingów, molestowań, ponieważ te wzorce prowokują innych ludzi żeby to nam czynili. Jeżeli czuję się ofiarą, jestem podatna na manipulację. Jeżeli noszę w sobie poczucie winy, również jestem poda- podatna na manipulację. Dużo kobiet mówi, trafiłam na manipulatora, na narcyza, na Otella i temu podobne. Kochani, w świecie jest prawo rezonansu. Niezmienne. Nie ja to wymyśliłam. Czyli podobne przyciąga podobne. Czyli jeżeli ty masz wzorce, o których mówię w sobie, których nie jesteś często świadoma, skąd to się ciągnie i skąd się to wzięło, to w twoim życiu będziesz zmieniać związki, pracę, szefów, ale co jakiś czas historia się będzie powtarzać i taki też będzie końcowy finał. To tylko aktorzy na scenie twojego życia będą się zmieniać, a ty nadal będziesz tkwił czy tkwiła i uważała, że faceci są tacy a tacy, albo mężczyźni, że te baby czy kobiety wszystkie są takie same. Nie, kochani, to nie chodzi o to, że są wszystkie takie same. To chodzi o to, co nosimy w swoim środku, co chcemy przejawiać w swoim życiu. Zadajcie sobie pytanie, kim jestem, co robię, po co tu jestem? Ponieważ jedyną rzeczą, po co tu przyszłam, to urzeczywistnić siebie prawdziwą, prawdę o sobie, czyli nauczyć się miłości, miłości do siebie, a tym samym do innych. Jedynej rzeczy, jakiej się mamy tu nauczyć, to miłości, miłowania siebie i innych ludzi. Ale wstyd nie pozwala nam się na to otworzyć. Wstyd nas poraża, paraliżuje. Wstyd powoduje, że się wycofujemy. Porównujemy się z innymi. Czujemy się nie dość dobrzy. I tych, tych sytuacji, tych y, zachowań, tych dolegliwości można by mnożyć i jakimi się to przejawia. Ludzie, którzy noszą w sobie program poczucia winy, jak powiedziałam, wina poszukuje kary, często ulegają wypadkom. Wina poszukuje kary. A więc jak się ukarać? A no właśnie, upadnę, przetnę się nożem. Przecięcie nożem też to jest sygnał, że jest we mnie dużo złości, zależy, który palec czy gdzie.
A więc, abyśmy, aby nam lżej było, żeby nam łatwiej było żyć, pouwalniajmy programy, całe pokłady poczucia winy, wstydu, czucia się niegodnym, niezasługiwania, czucia się niepełnowartościową osobą. I kiedy czujesz się niepełnowartościową osobą, to jak możesz osiągać sukcesy? Wtedy mówisz, to inni, to ona, to oni, ale nie ja. Ależ oczywiście, że ty. Tylko trzeba, trzeba uruchomić swoje pokłady. Trzeba się przebudzić, pobudzić i zacząć pracować nad sobą. W tym momencie ludzie mają bardzo dużo pomocy od Ziemi. Z kosmosu idą bardzo wysokie wibracje, bardzo dużo światła. Ja widzę to po sesjach w ludziach, z którymi pracuję, jak po, po sesji ludzie osiągają stan głębokiego relaksu i spokoju. Wielu z nich nie potrafiło tego nawet nazwać, ponieważ nigdy w życiu nie byli w stanie głębokiego relaksu i odprężenia. Nie potrafili nazwać, nazwać, że czują błogi spokój. Tak, a więc możecie to osiągać w tym czasie, tym bardziej, który jest. Pomóżcie sobie. Depresja na depresji, samobójstwo na samobójstwie. Dzieci, które są zamknięte w domach, no w sensie tym, że pracują online, nie mają kontaktu jak zwykle z rówieśnikami. W domach dochodzi do przemocy psychicznej i fizycznej. Rodzice się wstydzą do tego przyznać, ale bardzo wielu ludzi, bardzo wielu rodziców doznaje przemocy od własnych dzieci. Ale tym dzieciom nie mają się co dziwić. To nie jest, że tłumaczenie, ale one nie potrafią się znaleźć w nowej sytuacji. Miałam sesję z nauczycielką, która prowadzi zajęcia online. Dostała trochę sugestii, jak spróbować się zbliżyć do takiej młodzieży właśnie klasa siedem osiem. I Ważną rzeczą też jest taką, żeby, żeby mieć komu to powiedzieć, żeby zwrócić się do kogoś. Mówi do mnie matka tak. Dziecko piętnaście lat, duży nóż w ręce i nie będę tu słów używać, bo, bo się zabije i co? I matka płacze i mówi, co ja mam zrobić? Jestem sparaliżowana. Stoję i nie wiem, co mam zrobić. Wielu, wiele dzieci dźga się, tnie się żyletkami. Nie mają osób, z którymi mogłyby porozmawiać. Dzieci potrzebują też kogoś przyjaznego do rozmowy. Wielu ludzi no, nie przygotowują nas do bycia mamą, tatem, nie ma takiej szkoły, więc robimy to najlepiej jak potrafimy. Po owocach ich poznacie, dopiero później widać, szczególnie w dorosłym życiu, jak zdaliśmy egzamin mamy czy taty. Staramy się najlepiej jak potrafimy. Nie zawsze to wychodzi. A więc zwróćmy uwagę na te ogromne pokłady wstydu, poczucia winy, niegodności, niezasługiwania. To jest tak razem też połączone. I spróbujmy popracować nad sobą, nad uwolnieniem. Ja codziennie prowadzę o godzinie ósmej i o godzinie osiemnastej medytację oczyszczania, uwalniania. Każdego dnia oczyszczamy czakry, relaksujemy się. Wielu ludzi osiąga stan spokoju. W tym czasie niepokoju, tego nie wiem, co mam zrobić, dokąd pójść, wielu ludzi osiąga stan relaksu, chociaż na trochę, żeby te narządy wewnętrzne odpoczęły, bo one są już zmęczone ciągłym napięciem. Kark, szyja, kręgosłup. To wszystko jest wciąż w napięciu. My jesteśmy wciąż w stanie czuwania, bo nie wiemy, co, co znowu będzie. Sytuacja z dnia na dzień się zmienia. Dziś ogłaszają, jutro wchodzi w życie. I ludzie w końcu nie wiedzą, jakie mają prawa, co im wolno, czego im nie wolno. I to naprawdę jest trudne. A więc pomóżcie sobie. Jeżeli nie jesteście na Facebooku, ja, jeżeli udaje mi się ściągnąć z Facebooka te filmiki, które nagrywam na żywo, to są live'y na żywo, na moim profilu, to, to je zamieszczam tutaj. Wczorajsze na przykład, no nie mogłam od wczoraj ściągnąć, więc nie jest zamieszczona. A więc próbujcie uczestniczyć. Jeżeli Wam w tym czasie ósma rano, godzina osiemnasta nie pasuje, to możecie to odsłuchiwać sami. Usiądźcie bądź połóżcie się, nogi podgięte tak na kanapę, żeby w kierunku ziemi. I słuchajcie tego. Kiedy prowadzę tę medytację oczyszczania, uzdrawiania, uwalniania, jeżeli ja oczyszczam centra energetyczne, którymi komunikujemy się z ludźmi, ponieważ one są i po nocy, i w dzień zabrudzone, to od razu je napełniam. I dlatego jesteśmy pełni zrelaksowani, czujemy się radośni. Tak jak powiedziałam, nie wiem ile, bo trzeba to pielęgnować i piastować. Ale warto. Warto nauczyć się, bo dzięki temu możecie nauczyć się, jest dla was narzędzie. To jest narzędzie, które ja wam daję za darmo. Ja prowadzę w, w sesjach moich oczyszczanie czakr, ale jak indywidualnie, no to ja już widzę, co jest na danej czakrze, jaka trauma, jakie ograniczenie, jaki ból i w trakcie tego procesu to oczyszczamy. Tam również się jawią różne chorobowe dolegliwości, a więc tym również się zajmuję. I to również oczyszczam, uwalniam i, i przychodzi uzdrowienie. A więc może tyle porannie, może komuś z Was się przyda. Jeżeli Wam podoba się to, co ja robię, co ja mówię, zasubskrybujcie mój kanał, bo ja prowadzę, ja nagrywam filmiki na y, YouTube tylko na żywo, a więc możecie, jeżeli jesteście na żywo, przywitać się, zadać pytanie, ja odpowiem. Może chcecie poruszyć jakiś temat, o coś zapytać. To kiedy jesteście w transmisji na żywo, ja tu widzę czat i mogę Wam odpowiedzieć. A więc jeżeli będziesz to odsłuchiwał czy odsłuchiwała później, pomyśl, jakie chcesz zadać pytanie i być może poruszymy ten temat w kolejnych porannych rozmowach na żywo. A więc życzę miłego dnia. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Pa, pa. A przypominam, że o ósmej rano na Facebooku jest medytacja na żywo. Mój profil jest publiczny, a więc można wejść i słuchać tej transmisji medytacji porannej, oczyszczania, uzdrawiania i uwalniania. A więc do zobaczenia, usłyszenia i do następnego razu. Jeżeli chcesz zapytać osobiście, mój numer telefonu to jest pięćset cztery trzysta osiemdziesiąt dwa pięćset osiemnaście. Zapraszam do kontaktu, być może krępujesz się napisać. A więc zadzwoń. Jeżeli pracuję, nie mogę odebrać, oddzwoń. Dziękuję jeszcze raz. Do usłyszenia. Pa, pa.